Dobra, i przed nami kolejna konkurencja. Będziemy się teraz ścigali autami zdalnie sterowanymi. Oczywiście ze mną są zawodnicy.
Mój jest czerwony AMG.
Marcin. Także ty najprawdopodobniej wygrasz ponownie. Lecimy z wyścigiem. Dobra, jesteśmy po konkurencji. Mateusz, serdeczne gratulacje za pierwsze miejsce. Szafa, gratuluję za trzecie.
Pierwsze miejsce.
Ale musimy sprawdzić telefony, moi drodzy, także każdy swój niech sprawdzi, czy działa. Huawei porysowane szkiełko, natomiast ekran niezbity, mimo że naprawdę ten telefon jest sponiewierany dosyć mocno. U Mateusza
Tak samo, bardzo mocne rysy, ale nic się nie stało, nie pękło i tak dalej.
No u mnie też oczywiście jest okej, no. To jak to prowadził, ja prowadziłem, no to musi być okej.
Apple dostaje 3 punkty, Szafa 1 i my 2. Także to tyle. Przechodzimy do następnej konkurencji. W poprzednim filmie, który robiliśmy na temat Flexible Glass Maxa, zarzucaliście, że nie używaliśmy prawdziwych telefonów, dlatego dzisiaj jeszcze raz powtarzamy eksperyment z gwoździami, ale mam dwie osoby, które mi w tym pomogą, zresztą już je poznaliście, czyli Marcina i Mateusza. Ja mam Huawei P20 Lite, jak widzicie, działający telefon.
Ja mam iPhone'a, działający.
Ja też mam iPhone'a.
I będziemy wbijać gwoździe w tę deskę do momentu, kiedy nie przejdą na wylot. 3, 4. Szafa, no to gratuluję. Ej, o drugie! No wbijaj się! Uwaga, Szafa wygrywa konkurencję, ma największą krzepę, ewidentnie lubi wbijać gwoździe, <laughs> także dla niego wszystkie punkty idą, a my się dzielimy remisem, bo jesteśmy słabi, nie mamy bicepsa za dużego, więc nie wbiliśmy, ale jak widzicie, mój telefon działa. Szkło hybrydowe ściągnę, żeby wam pokazać, że nic się z ekranem nie stało. Widzicie? Na ekranie nie ma żadnych śladów. U Mateusza?
Tak samo. Zero.
Tak teraz wygląda Flexible Glass Max. Jak widzicie, no, został dość mocno potraktowany, więc no, Naprawdę test ekstremalny, można powiedzieć, i działa. Więc po konkurencji przyznajemy punkty. Szafa otrzymuje 3 punkty, a my z Mateuszem po jednym remis. I to jest oczywiście konkurencja gwoździe. Gratulujemy Marcinowi zwycięstwa.
Take a moment right here.
W filmie u Mateusza na kanale Apple na YouTube widzieliście, jak strzelaliśmy z pistoletów ASG do telefonów, a teraz u nas na kanale będziemy rozwalać jeden z tych telefonów, a Szafa wylosuje, który to będzie telefon.
Huawei.
Jest to Huawei, także będziemy rozwalać Huawei'a.
Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Że jak widzicie, szkło hartowane jednak tutaj zadziałało i bez tego szkła no, ekran jest zmasakrowany, nie działa. Oprócz tego, że jest bity, no to oprócz tego, że szkło ochronne jest bite, no to sam ekran, jak widzicie, również już nie działa. Także no, wypada jednak w jakiś sposób zabezpieczać ten ekran, jeżeli macie zamiar jakieś ekstremalne rzeczy z telefonem wykonywać. A tak wyglądają szkiełka po wszystkich testach, które widzieliście w poprzednich filmach, czyli tutaj mamy szkiełka, które były testowane z gwoździami, tutaj mamy te, które jeździły z samochodami przyczepione z tyłu, a tutaj mamy te, do których strzelaliśmy z ASG. No więc są sponiewierane, są zniszczone, są popękane, są rozerwane, ale najważniejsze jest to, że ekrany, które chroniły, są w całości. Dobrze, moi drodzy, w takim razie mamy już wszystkie konkurencje za sobą, no i jednogłośną decyzją punktacji zwycięża Szafa, także tutaj gratuluję.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No, gratuluję trzeciego miejsca Mateuszowi. My zdobyliśmy drugie, także również bardzo dobre, na trzech zawodników, co prawda, ale nie było najgorzej.
A to nie wszystko, ze względu na to, że będziecie mogli wygrać u nas jedno z takich 5 akcesoriów, czy to jakieś szkło, czy folię, a wszystko, co musicie zrobić, to...
Napisać komentarz albo pod filmem na Apple na YouTubie, albo pod filmem na kanale Technostrefa i w tym komentarzu napisać pomysł na najlepszą kolejną konkurencję, jak właśnie takie szkło hybrydowe czy szkło hartowane sprawdzić na smartfonie, co z nim można zrobić, żeby je po prostu sponiewierać i najlepsze 5 pomysłów, a właściwie najlepsze 10 pomysłów, bo po 5 na każdym z naszych kanałów, wygra ten produkt, także piszcie komentarze, a my będziemy wybierać zwycięzców.
Dokładnie.
No to tyle. To w takim razie dziękuję Wam serdecznie i gorąco za uwagę. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, no i komentujcie właśnie poniżej, co sądzicie o tej formie i o tych konkurencjach, które przygotowaliśmy i przede wszystkim, czy w końcu wierzycie, że ten produkt faktycznie działa. Szafa się przekonał.
Tak, tak. To wbijanie gwoździ i rzucanie zrobiło na mnie wrażenie największe.
To dziękuję jeszcze raz, chłopaki, że uczestniczyli. O, jeszcze raz, musimy powtórzyć. O, teraz weszło. Dokładnie tak. No i cóż, widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!